Film ten ma cel dwojaki. Po pierwsze, chciałbym poszerzyć Państwa świadomość w zakresie potencjalnych niepożądanych składników obecnych w zwykłych produktach. Po drugie i chyba ważniejsze, chciałbym też tym filmem uspokoić niektórych z Państwa, bo widzę, że coraz częściej niepotrzebnie straszy się konsumentów takimi składnikami jak lektyny, kwas szczawiowy i innymi, o których opowiem w dzisiejszym filmie. A to dlatego, że na przykład obróbka termiczna obniża zawartość lektyn nawet 200-krotnie, przez co straszenie nimi, na przykład w książce pod tytułem Roślinne kłamstwo Stevena Gundry, jest nieuzasadnione. Zapraszam do oglądania. Dzisiejszy materiał rozpocznę od omówienia dwóch związków, którymi są solanina i hakonina. Są to składniki z grupy glikoalkaloidów, których głównym źródłem są ziemniaki. Można określić je mianem naturalnych pestycydów, ponieważ chronią one rośliny przed aktywnością szkodników i rozwojem różnych chorób bakteryjnych i grzybowych. Jednak dla ludzi są to związki toksyczne. Najwyższe stężenie solaniny obserwuje się w kiełkach, liściach i kwiatach ziemniaków. W bulwie, czyli części jadalnej, poziom tych związków jest na szczęście niższy. Najwięcej jest ich w samej skórce i tuż pod nią. Istnieje też wiele różnych czynników, które mają wpływ na zawartość solaniny. Dla przykładu, im dłużej ziemniaki są nasłoneczniane, tym mają więcej solaniny, dlatego najlepiej przechowywać je w ciemnościach. Badacze wskazują też, że więcej solaniny znajduje się w ziemniakach niedojrzałych. Znaczenie ma również temperatura przechowywania ziemniaków. Jeśli magazynujemy ziemniaki w temperaturze powyżej 10 stopni Celsjusza, wówczas poziom solaniny wzrasta. Dlatego pamiętajmy, aby trzymać je w chłodnych warunkach. Najlepiej zwrócić również uwagę na to, aby ziemniaki nie były uszkodzone i stłuczone, a to dlatego, że w odpowiedzi na uszkodzenie powstaje więcej toksycznych związków. Sposobem na skuteczne pozbycie się znacznej części solaniny jest po prostu dokładne obranie ziemniaków. Z kolei gotowanie ziemniaków nie ma istotnego wpływu na stężenie wspomnianego związku. Warto zwrócić też uwagę na smak ziemniaków. Im więcej solaniny, tym stają się one bardziej gorzkie. Badacze sugerują, że aby osoba o masie ciała 60 kg przyjęła toksyczną dawkę solaniny, musiałaby spożyć nieco ponad 1 kg ziemniaków, tak więc ryzyko jest małe. Teraz dwa słowa o działaniu toksycznym solaniny. Otóż spożyta w dużych ilościach może doprowadzić do uszkodzenia krwinek czerwonych, czyli erytrocytów, a także komórek nabłonka wyściełającego usta, przełyk i żołądek. Może to powodować uczucie palenia w tych miejscach. Ponadto zatrucie solaniną objawia się zaburzeniami żołądkowo-jelitowymi, takimi jak biegunka, nudności i wymioty. Obserwuje się również zaburzenia ze strony układu nerwowego, m.in. w postaci bólów głowy, uczucia niepokoju i zaburzeń świadomości. Dodatkowo pojawić się mogą gorączka i przyspieszenie pracy serca. W tym miejscu dodam, że badania prowadzone na ziemniakach dostępnych na polskim rynku pokazały, że nie mają one przekroczonego dopuszczalnego poziomu solaniny i do zatrucia tym związkiem dochodzi rzadko.
Niemniej, tak jak wspomniałem, powinniśmy sami zadbać o kilka elementów, a mianowicie ziemniaki przechowujemy w ciemności w temperaturze poniżej 10 stopni. Ponadto nie spożywamy ziemniaków uszkodzonych, które były długo przechowywane i przed zjedzeniem obieramy je ze skórki. Kolejnym związkiem z tej samej grupy co solanina jest tomatyna. Składnik ten występuje w pomidorach, a jego najwyższe ilości są zlokalizowane w liściach, łodygach i niedojrzałych owocach. Podobnie jak solanina, tomatyna jest naturalnym środkiem grzybobójczym. W teorii tomatyna może wywoływać podobne działania niepożądane, co wspomniana przed chwilą solanina, jednakże cechuje się ona mniejszą toksycznością i w praktyce nie obserwuje się przypadków zatrucia tym związkiem. Zatem informacja ta jest bardziej ciekawostką niż czymś, na co powinniśmy uważać. Kolejnym składnikiem jest kwas szczawiowy. Możemy znaleźć go głównie w rabarbarze, herbacie, szpinaku i w pietruszce. W mniejszych ilościach występuje na przykład w kakao, fasoli, ziemniakach, burakach, szparagach i selerze. Kwas szczawiowy jest związkiem, który ma zdolność do łączenia się z różnymi składnikami mineralnymi, w tym przede wszystkim z wapniem. W ten sposób kwas szczawiowy utrudnia wchłanianie i wykorzystanie tych dobroczynnych składników. Dodatkowo dostarczanie wysokich ilości kwasu szczawiowego sprzyja powstawaniu kamieni nerkowych. Tu dodam, że około 65% wszystkich przypadków kamieni nerkowych składa się właśnie ze szczawianu wapnia. Niestety różnego rodzaju zabiegi, w tym gotowanie, nie powodują całkowitego usunięcia kwasu szczawiowego, stąd jeśli w naszej diecie często sięgamy po produkty zawierające szczawiany, wówczas jednocześnie powinniśmy zwrócić uwagę, aby w naszym jadłospisie nie zabrakło też produktów zawierających wapń. Warto też dodać, że niektóre bakterie bytujące w naszym przewodzie pokarmowym mają zdolność do rozkładania kwasu szczawiowego, zanim zwiąże on składniki mineralne. To tylko pokazuje, że kwas szczawiowy nie jest aż tak niebezpieczny, jak niektórzy głoszą, choć pamiętać o nim powinny przede wszystkim osoby, które są predysponowane do rozwoju kamicy nerkowej. Grupę niepożądanych związków stanowią też fityniany. Znajdują się one m.in. w otrębach, kiełkach, nasionach roślin strączkowych, migdałach i orzechach. Podobnie jak wspomniany przed chwilą kwas szczawiowy, fityniany łączą się ze składnikami mineralnymi takimi jak cynk, miedź, żelazo, magnez i wapń i w ten sposób zmniejszają ich wchłanianie w jelitach. W teorii może doprowadzić to do niedoboru tych związków. Pewnym sposobem na pozbycie się fitynianów jest moczenie wybranych produktów w wodzie. Choć tu dopowiem, że nie wszystkie badania naukowe potwierdzają, że metoda ta jest skuteczna. Przy okazji dodam też, że stężenie fitynianów ulega obniżeniu na skutek fermentacji. Dlatego też pieczywo żytnie na zakwasie zawiera stosunkowo niewielką ilość tych związków w porównaniu do innych produktów zbożowych. Do substancji szkodliwych możemy zaliczyć też kwas pruski, inaczej nazywany cyjanowodorem. Jego głównym źródłem są pestki wiśni, jabłek i brzoskwini. Zatrucie kwasem pruskim powoduje wystąpienie objawów takich jak przyspieszony oddech i drżenie mięśni.
Przy okazji powiem o jednej ciekawostce. Wysoką zawartość kwasu pruskiego zawierają bulwy manioku, dlatego też maniok w postaci surowej jest trujący. Dopiero jego przetwarzanie w formie moczenia, gotowania, pieczenia i suszenia pozwala na pozbycie się związków szkodliwych. Stąd na przykład tapioka, czyli skrobia pozyskiwana z manioku, jest produktem bezpiecznym. Związkiem potencjalnie szkodliwym, o którym myślę, że mało kto słyszał, jest hiperycyna. Jest to substancja, którą znajdziemy w zielu dziurawca zwyczajnego. Zioło to jest stosowane m.in. w łagodzeniu objawów depresji i to działanie wynika właśnie m.in. z obecności hiperycyny. Jednakże spożywanie dużych ilości ziela dziurawca, czyli dostarczanie zbyt dużych ilości hiperycyny, jest szkodliwe. Naukowcy zaobserwowali, że u zwierząt pasących się na terenach porośniętych dziurawcem występowały objawy zatrucia. Mam tu na myśli osłabienie kończyn, podrażnienie skóry, nadpobudliwość i ogólny niepokój. Z kolei u ludzi hiperycyna może powodować fotouczulenie, a nawet może prowadzić do uszkodzenia wątroby. W niektórych produktach możemy znaleźć również składniki, które zaburzają pracę tarczycy poprzez hamowanie wchłaniania jodu, który jest niezbędny dla tego gruczołu. Oczywiście mowa tu o goitrogenach, czyli składnikach wolotwórczych, których przedstawicielem są glukozynolany. Do produktów bogatych w glukozynolany zaliczamy przede wszystkim brokuły, brukselkę, kapustę, rzepak, kalafior, gorczycę, maniok, orzeszki ziemne, soję i słodkie ziemniaki. Tu należy powiedzieć, że obróbka termiczna, czyli na przykład gotowanie, powoduje usunięcie lub obniżenie zawartości wspomnianych związków do poziomu całkowicie bezpiecznego. Oczywiście mowa tu o gotowaniu bez przykrycia. Stąd osoby, które mają problemy z tarczycą, bez obaw o zdrowie mogą sięgać chociażby po warzywa kapustowate w formie ugotowanej. Jednocześnie muszę dodać, że spożywanie wspomnianych produktów w postaci surowej, pomimo obecności glukozynolanów, jest zupełnie bezpieczne dla osób, które nie zmagają się z chorobami tarczycy. Mam wrażenie, że niektórzy niepotrzebnie straszą goitrogenami, jakby to był składnik nie wiadomo jak szkodliwy. Nie dajmy się nastraszyć takim przekazom, bo mają niewiele wspólnego z faktami. Do związków potencjalnie szkodliwych zaliczyć możemy też kwas erukowy, którego naturalnym źródłem jest olej rzepakowy. W badaniach przeprowadzonych na zwierzętach naukowcy zauważyli, że związek ten może uszkadzać mięsień sercowy i powodować zmniejszenie siły skurczowej serca. Wynika to z tego, że kwas erukowy jest stosunkowo odporny na utlenianie, czyli procesy rozkładu, które zachodzą w komórkach naszego organizmu. W efekcie dochodzi do tworzenia się złogów tłuszczowych w sercu, które zaburzają jego pracę. W tym miejscu muszę jednak Państwa uspokoić. Otóż aktualnie olej rzepakowy produkuje się z odmian rzepaku o niskiej zawartości kwasu erukowego, czyli spożywczy olej rzepakowy zawiera niewielkie i bezpieczne ilości tego szkodliwego składnika. W tym miejscu dodam też, że w wielu krajach na świecie, w tym w Unii Europejskiej, ustalono dopuszczalne normy dla zawartości kwasu erukowego w olejach roślinnych.
Przy czym w przypadku oleju z ogórecznika lekarskiego, który również zawiera kwas erukowy, normy te są mniej restrykcyjne. Wynika to z tego, że nie są dostępne odmiany ogórecznika, które cechowałyby się niską zawartością kwasu erukowego i jednocześnie spożycie tego oleju w społeczeństwie jest dość niskie. Zanim przejdę dalej, więcej podobnej wiedzy przekazuję w moim porannym dzienniku zdrowia, dlatego chciałbym teraz krótko zaprosić Państwa, aby się na niego zapisać. Dziennik, czyli darmowy biuletyn mailowy, piszę i wysyłam od poniedziałku do piątku o 6 rano, więc jest to sposób, aby rozpocząć dzień od ciekawej wiedzy o metodach na lepsze zdrowie. Każdy dziennik piszę prosto i krótko, aby był szybką i lekką lekturą do porannej kawy lub herbaty. Aby się zapisać na dziennik, wejdź na www.drbartek.pl/dziennik. Pole na zapis znajduje się pod zieloną strzałką. Serdecznie zapraszam, a teraz wracam do tematu. Grupą związków, o której również warto wspomnieć, są lektyny, inaczej nazywane hemaglutyninami. Są to składniki będące białkami, które mają zdolność do łączenia się z cukrami. To sprawia, że mogą łączyć się z różnymi komórkami, zaburzając ich pracę. Największe ilości lektyn znajdują się w roślinach strączkowych, w tym m.in. w fasoli, soczewicy i soi. Znajdziemy je również w produktach zbożowych. Ze względu na swoje właściwości wiążące, lektyny mogą zaburzać trawienie i wchłanianie składników odżywczych, jak również mogą powodować uszkodzenie jelit. Najczęstszymi objawami zatrucia lektynami są dolegliwości żołądkowo-jelitowe w postaci bólów brzucha, wymiotów i biegunki. Istnieją też pewne przesłanki, że lektyny mogą zaburzać integralność bariery jelitowej i w ten sposób mogą wzniecać procesy autoimmunologiczne, czyli że w teorii mogą prowadzić do zaburzeń w działaniu układu odpornościowego, który zaczyna atakować tkanki własnego ustroju. Jednak te doniesienia są wciąż badane. Z tego powodu, że lektyny stanowią pewne zagrożenie dla zdrowia, organizacje zdrowotne rekomendują, aby nie spożywać roślin strączkowych na surowo i aby poddawać je gotowaniu. Obróbka termiczna powyżej 80 stopni Celsjusza prowadzona przez co najmniej 10 minut powoduje obniżenie poziomu lektyn nawet dwustukrotnie. Uważam zatem, że coraz częstsze straszenie lektynami to gruba przesada. Związkami, które mogą być przyczyną wystąpienia różnych dolegliwości, są kukurbitacyny. Są to składniki z grupy terpenów, których naturalnym rezerwuarem są dynia, cukinia, ogórki, kabaczek i melony. Rośliny te wytwarzają kukurbitacyny, aby odstraszać szkodniki, które na nich żerują. W normalnej sytuacji ich stężenie jest niskie, jednakże na skutek różnych warunków związanych z uprawą ich stężenie we wspomnianych produktach może wzrosnąć. O wysokim poziomie kukurbitacyn w tych produktach może świadczyć gorzki smak ich owoców. W literaturze naukowej odnotowano stosunkowo niewiele przypadków zatrucia kukurbitacynami. Zwykle objawiały się one skurczami żołądka, a także występowaniem biegunki, nudności i wymiotów. Choć muszę wspomnieć też o tym, że znane są przypadki kobiet, które poza wspomnianymi dolegliwościami żołądkowymi doświadczyły również utraty włosów na głowie po spożyciu gorzkiej zupy dyniowej i posiłku na bazie kabaczków.
Co więcej, natrafiłem też na informację, że kilka lat temu w Niemczech stwierdzono śmierć pacjenta spowodowaną zjedzeniem gulaszu z gorzkiej cukinii. W żywności możemy spotkać też różnego rodzaju związki antywitaminowe, które utrudniają wchłanianie witamin lub powodują ich zniszczenie. Przykładem takiego składnika jest tiaminaza, czyli enzym rozkładający witaminę B1. Występuje on przede wszystkim w surowych rybach i skorupiakach. Wobec tego częste spożywanie surowych ryb może doprowadzić do niedoboru witaminy B1, czyli tiaminy. Tu jednak dodam, że obróbka termiczna w postaci gotowania, pieczenia czy też smażenia inaktywuje tiaminazę. Wobec tego w rybach poddanych procesom termicznym nie mamy do czynienia z tym niepożądanym składnikiem. Przy okazji jako ciekawostkę powiem, że do deficytu witaminy B1 dochodzi niekiedy u psów lub kotów, które przez długi czas karmi się surowymi rybami. Innym przykładem antywitaminy jest awidyna, czyli składnik obecny w surowych jajach. Awidyna łączy się z biotyną, czyli witaminą H, przez co utrudnia jej wchłanianie. Jednak tu, podobnie jak w przypadku tiaminazy, gotowanie jaj, czy to na miękko, czy to na twardo, powoduje zniszczenie wspomnianej awidyny. Dlatego też jaja gotowane, pieczone lub smażone nie zawierają tej niechcianej substancji. Oczywiście spożywanie od czasu do czasu surowych jaj nie stanowi zagrożenia dla zdrowia w kontekście zaburzonego wchłaniania witaminy H. Dopiero jeśli spożywalibyśmy regularnie jaja w formie surowej, to wówczas moglibyśmy mieć się czego obawiać. Warto powiedzieć też kilka słów o kumarynach. Są to związki, w przypadku których potwierdzono, że działają toksycznie na wątrobę. Jednym z najbardziej znanych źródeł kumaryn w diecie człowieka jest cynamon, ale tu mała uwaga. W sprzedaży możemy spotkać wiele różnych gatunków cynamonu. Najbardziej popularne są dwa, a mianowicie mamy cynamon chiński, czyli Cinnamomum cassia, i cynamon cejloński, czyli Cinnamomum zeylanicum, który jest uważany za prawdziwy cynamon. Dlaczego o tym mówię? Otóż stosunkowo dużo kumaryn zawiera cynamon chiński, zaś w cynamonie cejlońskim znajdują się tylko śladowe ilości tego składnika. Jest ich nawet ponad 200 razy mniej, stąd o wiele lepszym rozwiązaniem jest sięganie po cynamon cejloński. Szczególnie dotyczy to osób, które często stosują cynamon. Zatrucie wspomnianymi kumarynami może być też przyczyną pojawienia się biegunki, jak również może spowodować mdłości i wymioty. Dodatkowo niekiedy można zaobserwować zwiększoną potliwość. Jak Państwo widzą, nawet ta naturalna żywność, która nie jest przetwarzana i do której niczego się nie dodaje, może być źródłem związków potencjalnie szkodliwych dla zdrowia. Oczywiście w porównaniu do produktów wysoko przetworzonych, po które z własnej nieprzymuszonej woli sami często chętnie sięgamy, nie stanowią aż tak dużego zagrożenia. Tym bardziej, że jak pokazałem, mamy kilka sposobów, dzięki którym możemy obniżyć poziom niepożądanych związków. Niemniej warto trzymać się jednej podstawowej i prostej zasady, a mianowicie, aby nasza dieta była urozmaicona i zróżnicowana. Jest to o tyle istotne, że wówczas zmniejszamy narażenie na wybrane szkodliwe związki występujące w konkretnych produktach. A jak wiadomo, to właśnie dawka czyni produkt trucizną.
Mówiąc innymi słowami, lepiej dostarczać wraz z żywnością różne rodzaje substancji szkodliwych, aniżeli wciąż narażać nasz organizm na kontakt z jednym konkretnym składnikiem. Na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.